Czy byliście Państwo kiedyś w starym, takim pełnym zagracenia strychu? Czy myszkowaliście między różnymi rozrzuconymi czy położonymi starymi rzeczami? To jest właśnie takie miejsce, gdzie zgromadziliśmy nowe nabytki. Nabytki są nowe, ale wszystkie sprzed pięciuset, czterystu lat. To jest nasza graciarnia, która jest jednocześnie pięknym zestawem przedmiotów. Zgromadziliśmy tutaj najróżniejsze dzieła sztuki ostatnio kupione przez zamek. Porcelanę, meble, obrazy, biskwity i brązy. To wszystko jest tutaj tylko czasowo. Państwo jesteście unikalnymi gośćmi, ponieważ za niedługi czas tę wystawę zlikwidujemy, bo każdy z tych obiektów ma już swoje miejsce na stałej ekspozycji. Część pójdzie do komnat królewskich, część do Pałacu pod Blachą, uzupełnią nasze zbiory. Będziecie Państwo mogli każde z tych dzieł sztuki spotkać w innym wnętrzu, ale razem już nigdy się nie pojawią. To jest wyjątkowa okazja, żeby zobaczyć dzieła sztuki od sasa do lasa, zgromadzone razem w tym jednym wnętrzu.
Między zestawem porcelany z Sèvres z połowy osiemnastego wieku a komodą paryską z samego początku tego stulecia, rokokową, bardzo pięknie zdobioną brązami, wisi portret Katarzyny Starzeńskiej, pięknej Gabrieli, żony polskiego hrabiego, która w tysiąc osiemset trzecim roku przyjechała do Paryża i podbiła praktycznie cały dwór Napoleona. Sprawa była dość trudna później, ponieważ Józefina, żona Napoleona, poczuła się zazdrosna. Zaprosiła ją na herbatę, po czym po półgodzinnej rozmowie Starzeńska opuściła pokoje Józefiny i następnego dnia razem z mężem wyjechali. Mąż zajmował się rybami. Był uznanym w całej Europie ichtiologiem. Napoleon proponował mu nawet katedrę naukową na uniwersytecie, żeby mógł badać ryby i swoje wyniki publikować w Paryżu. Wrócił do Galicji i zajmował się dalej swoimi akwariami. Żona straszliwie się nudziła. Wyjeżdżała do Wiednia, do Lwowa, uczestniczyła w balach, nie przepuściła żadnego karnawału. Życie zaczynało iść dwoma różnymi drogami. Mąż pozostawał przy rybach, żona bawiła się z młodymi kawalerami. I taką właśnie zalotną, uroczą panią Starzeńską namalował François Gérard, najbardziej znany, najbardziej modny portrecista dworu Napoleona i początku dziewiętnastego stulecia. Starzeńska razem z lutnią w pięknym, kaszmirowym szalu tutaj, zakazanym wtedy, bo przecież trwało embargo Wielkiej Brytanii, ale posiadała i François Gérard ją tak właśnie sportretował. Drugi jej portret znajduje się w galerii we Lwowie. My posiadamy w tej chwili portret Starzeńskiej namalowany przez Gerarda z pewną maestrią, ale i również żarliwością. Urokowi tej młodej damy nikt się nie mógł oprzeć, również malarz portrecista.
Z jednego z obrazów, który wisi w tej sali, spogląda na nas młody chłopiec z filuternym uśmiechem, który nieco spod oka patrzy na widza. To jest obraz Battistella Caracciolo. Malarza, który wyszedł z pracowni Caravaggia i był jednym z najbardziej modnych portrecistów i malarzy początku siedemnastego stulecia we Włoszech. Obraz, który już w tej chwili stał się znany w kręgach muzealnych Europy. Muzeum Capodimonte w Neapolu poprosiło nas o wypożyczenie go na wystawę monograficzną tego malarza, którą urządzają na jesieni tego roku. Jeszcze go nie powiesiliśmy w miejscu przeznaczenia na zamku. Jeszcze dokładnie żeśmy go nie zbadali, a już mamy prośbę o wypożyczenie. Caracciolo był osobą bardzo kontrowersyjną, ponieważ gwałtowny charakter, nieuregulowany tryb życia, to wszystko sprawiało, że patrzono na niego trochę spod oka, ale jednocześnie był malarzem o niezwykłym kunszcie. Te snopy światła pokazujące nagie ciało, to mroczne tło, które pozwala odsłonić tylko niektóre fragmenty zaplecza. To wszystko czyni z niego wielkiego mistrza światłocienia z pierwszej połowy siedemnastego wieku. My ten obraz posiadamy od niedawna i zapewne przedstawia on świętego Jana. Tak został nazwany. Czy na pewno? Nikt tego nie wie. Uśmiech, poza ten nieco taki luźny sposób patrzenia i ułożenia ciała każą powątpiewać. No ale tak on w tej chwili jest nazywany i tak został określony. Jesteśmy z tego nabytku bardzo dumni, ponieważ jest to jedno z tych dzieł, które należą do głównego nurtu sztuki europejskiej i zamek może się nim od dzisiaj chlubić. Stoję przed kuferkiem wypełnionym porcelaną. To jest dar dyplomatyczny, używany w grze politycznej przez Augusta drugiego. Ten serwis, serwis z czarkami do herbaty, ewentualnie do kawy, przygotowany został w Miśni w koło roku tysiąc siedemset dwudziestego czwartego.
Manufaktura w Miśni powstała około tysiąc siedemset dziesiątego roku. Herold, który malował ten serwis, był jednym z najbardziej znanych i wpływowych dekoratorów tego okresu. Nie miał prawa wyjeżdżać z Miśni. Był niemal więźniem z tej miejscowości, ponieważ Wettynowie zazdrośnie strzegli nie tylko procedury, sposobu fabrykowania porcelany, ale również swoich mistrzów, którzy ją zdobili. Sama wytwórnia produkowała porcelanę wyłącznie na zlecenie Augusta drugiego. To on decydował, co ma być robione, w jakich ilościach i komu chce to powierzyć. Prezenty były niezwykle prestiżowe. Nie każdy mógł do nich aspirować i nie każdy mógł ich wyczekiwać. To wszystko Herold odmalował bardzo precyzyjnie i ten kilkudziesięciosegmentowy serwis jest jednym z bardzo nielicznych. To jest eksponat klasy światowej. Zamek jest dumny z posiadania tego zestawu, który składa się z sześciu czarek i sześciu podstawek. Do tego dochodzi cukiernica, imbryk i czajniczek, jednocześnie herbatnica i duży dzbanek. To wszystko razem z sześcioma łyżeczkami zrobionymi ze srebra augsburskiego czyni zupełnie wyjątkowy, bardzo kompletny serwis. Mamy tutaj kilkadziesiąt scen chińskich. Chińszczyzna była niezwykle modna, bardzo precyzyjnie odmalowywana według pewnej wiedzy tylko europejskiej. Z realiami chińskimi trudno powiedzieć, na ile ma związek, ale Herold potrafił to robić w sposób znakomity. I żadna z tych scen, które tutaj są odmalowane, nie powtarza się. Jest to panorama kilkudziesięciu scenek portowych, obyczajowych, również portretów dworaków, mandarynów. Uważny widz oglądający ten serwis dojrzy na denku tego dzbanka sygnaturę, która świadczy o wczesnej produkcji tego zestawu. Zupełnie wyjątkowa i zupełnie niespotykana sygnatura miśnieńska z początku istnienia wytwórni.
Czy Państwo wiedzą, dlaczego rzuciłem te kostki? I dlaczego tak siedzę? Właśnie zacząłem grać w trick-tracka. Stół jest z końca osiemnastego wieku. Piony niektóre zostały dorobione, ale właściwie są autentyczne, a cała gra jest praktycznie zapomniana. Musimy się jej uczyć na nowo. Te piony białe i czarne, pola, które tutaj są zaznaczone, również e, dziurki, w które wkładano oznaczenia tych pól, to wszystko miało znaczenie i było doskonale znane. A przy samym stole siadywano w ten mniej więcej sposób, jak ja teraz siedzę, e, całymi godzinami. Krzesła musiały być wygodne, dlatego zrobiono poduszki pod łokcie. Siadano okrakiem na miękkim siedzeniu, więc ci gracze mieli dużo wygodniej niż ja w tej chwili. Chcemy oszczędzić autentyczne krzesła, które też z tej epoki pochodzą, są bardzo dobrze wykonane. Tapicerkę poprawimy, ale one właśnie pokazują, jak długo i jak cierpliwie można było te partyjki tutaj rozgrywać. Stół do trick-tracka zostanie wstawiony do pokoju zielonego. Pokoju, który będzie deserowym, a jednocześnie do zabawiania się po obiedzie. Sąsiaduje z pokojem żółtym, który jest jadalnią dla wybranych gości. Stanisław August Poniatowski urządzał tam specjalne obiady, między innymi obiady czwartkowe. Stół do trick-tracka pójdzie tuż obok, do pokoju zielonego, tak żeby goście po sutym posiłku i uczonych debatach mogli się trochę rozerwać. Gra była bardzo modna w drugiej połowie osiemnastego stulecia i Stanisław August Poniatowski oraz jego dworacy uwielbiali tę grę. Używali takich właśnie skórzanych kubków, jak ja trzymam w ręku, do rzucania kostek. Ta zabawa, gra w trick-tracka była czymś, co bardzo absorbowało wszystkich ludzi dworu Stanisława Augusta na Zamku Królewskim w Warszawie.
Dzieła sztuki zgromadzone w tej sali są świadectwem, że zamek żyje i rozwija swoją kolekcję. Musimy kupować najwybitniejsze dzieła sztuki. To są wybrane spośród wybranych i jednocześnie to jest podporządkowane odtwarzaniu atmosfery królewskiego dworu. Komnaty królewskie, pokoje prywatne to było miejsce, którego atmosferę, którego styl, którego czasy minione chcemy odtworzyć. Zgromadzone tutaj dzieła sztuki i rzemiosła poświadczają, że jest to możliwe nawet po upływie ponad dwustu lat. W dwudziestym pierwszym wieku cofamy się do końca osiemnastego stulecia i robimy to na dużą skalę i bardzo sprawnie, a jednocześnie z dobrym doborem najwybitniejszych dzieł, które tylko możemy pozyskać.